Witam Cię serdecznie, Paweł Miszczynski. Dzisiaj dzień numer dwa naszego wyzwania bólów kręgosłupa. Mam nadzieję, że ostatniego dnia nie miałeś żadnych problemów. Spokojnie pewnie poradziłeś sobie z tymi ćwiczeniami. Nie są to rzeczy trudne. Spokojnie dasz sobie radę. Jeżeli masz znajomego, który um, narzeka na ból kręgosłupa, chętnie możesz się tym filmem podzielić. Są to, są to rzeczy typowo z gabinetu fizjoterapeutycznego. E, Teraz w czasie kryzysu ludzie, pacjenci często boją się wejść do fizjoterapeuty. Zachęcam, te rzeczy naprawdę możesz zrobić w domu sam i pomóc sobie samemu w dolegliwościach. Ok, więc przejdźmy do rzeczy. Zaczniemy z naszymi ćwiczeniami. Ok, na początku prosiłbym Cię o jakąś taką małą poduszkę. Poduszkę pod brzuch, żeby wyrównać odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Kładziemy się na brzuchu z małą, z małą poduszeczką. I zobacz, to wygląda tak. Brzuch, poduszka pod brzuch. Może to być jakiś ręcznik zwinięty. Także sobie swobodnie leżymy. I zaczniemy od odcinka piersiowego. Piersiowo-łopatkowy staw. Troszeczkę zmobilizujemy łopatki, napniemy mięśnie przyłopatkowe. Ok, leżymy sobie na brzuchu swobodnie. Ręce do tyłu. I zobacz, na początku spokojnie odrywamy ramiona od podłogi i łopatki z tyłu łączymy razem. Chwilę wytrzymujemy napięcie mięśniowe, pięć sekund. Z głębokim wydechem wracamy do pozycji wyjściowej. I to zachęcam Cię dziesięć razy, dziesięć powtórzeń. Głęboki wydech ustami. Chwilę wytrzymujemy to napięcie mięśniowe i wracamy do pozycji wyjściowej. Dwa. Napinamy około pięciu sekund. Trzymamy łopatki razem. Wracamy do pozycji wyjściowej. Cztery. Trzymamy napięcie mięśniowe. Wracamy do pozycji wyjściowej. Pięć. Wracamy do pozycji wyjściowej. Ok. Zróbmy chwilę rozluźnienia.
Zrobimy sobie taką delikatną rotację miednicy prawa, lewa strona. Leżysz na brzuchu, głowę masz skręconą w lewą, prawą stronę i taki delikatny ruch rotacyjny. Prawa, lewa strona, żeby wszystkie mięśnie, kręgi lędźwiowe delikatnie rozruszać. Skręcamy głowę w drugą stronę. Ten ruch oscylacyjny miednicy pozostaje. Powinno to być przyjemne, nie na pewno bolesne, tylko przyjemne. Ok? Super, brawo dla Ciebie, robisz to super. Ok, powtórzenie numer dwa. Wracamy do pozycji wyjściowej. Głowa w pozycji neutralnej. Opieram się o czoło i no, seria numer dwa. Głęboki wydech. Napinam mięśnie, chwilę trzymamy to napięcie i wracamy do pozycji wyjściowej. Dwa. I wracamy do pozycji wyjściowej. Trzy. Cztery. Pięć. Ok. Znów to samo, delikatny ruch oscylacyjny w miednicy. Prawa, lewa strona. Powinno być to przyjemne. Polecam ćwiczenie wszystkim osobom, którzy, które pracują przy biurku, w samochodzie, długo jeżdżą, pracują przede wszystkim w pozycji siedzącej. Tym ruchem napinamy mięśnie łopatkowe, zbliżamy łopatki do siebie, ramiona idą nam do tyłu. Często właśnie też u nastolatków. Siedzą dużo w szkole, pozycja garbiąca się, fajne ćwiczenie wykonujemy też u naszych młodych pacjentów, żeby poprawić ich trochę, troszeczkę ich toraks, czyli cały piersiowy odcinek. Ok, idziemy dalej. Ćwiczenie numer dwa. Numer dwa. Rozciągniemy sobie troszeczkę piersiowy odcinek. Zobacz, nic nie potrzebujesz. Siadamy delikatnie na podudziach, zginamy kolana i staramy się maksymalnie piersiowy odcinek rozciągnąć. Ręce idą maksymalnie do przodu. I w tej pozycji staramy się zrobić głęboki wydech. Staramy się nosem dotrzeć do kolan z głębokim wydechem.
Z głębokim wydechem. Ok, wracamy do pozycji wyjściowej. To sobie odłożymy na bok. Okay. I w tej pozycji strzałkowej miednica zostaje u dołu i do granicy bólu. Nie powinno Cię w każdym razie to boleć. Miednica leży, kolce biodrowe na ziemi i delikatny przeprost z głębokim wydechem. Chwilę wytrzymujemy w tej pozycji. Możesz czuć od dołu mięsień prosty brzucha, rectus abdominis, jego rozciągnięcie. Chwilę wytrzymujemy. Fasety zamykamy. I znowu wracamy do pierwszego pozycji wyjściowej z pierwszego ćwiczenia. Rozciągamy kręgosłup maksymalnie do przodu. Mięsień prosty grzbietu rozciągamy. Z wydechem głowę, nos kierujemy w kierunku kolan. Rozciągamy, rozciągamy, rozciągamy. Chwilę wytrzymujemy w tej pozycji. I powtórzmy to, proszę Cię, jeszcze dwa razy. Wracamy na brzuch. Kolce biodrowe to są te dwa kolce, dwa, dwie kości, które tutaj w miednicy nam wystają. Zostają na materacu, na ziemi, na macie. I tutaj tym ruchem przeprostnym lędźwiowego pierwszego odcinka, szyjnego odcinka rozciągamy mięśnie brzucha. Nie powinno dla Ciebie to być w każdym razie bolesne. Jeżeli czujesz takie delikatne rozciągnięcie z przodu brzucha, jak najbardziej ok, ale z tyłu kręgosłupa nie powinno boleć. Ok, i ostatnie powtórzenie zrobimy sobie. Rozciągamy, rozciągamy. Niekiedy, kiedy są zblokowane kręgi, można znowu usłyszeć taki łamanie kości. Jeżeli nam się jakaś blokada odblokuje, nic nie szkodzi, jak najbardziej wskazany. Głęboki wydech. I ostatni raz z pozycji leżenia na brzuchu. Hop. I do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Kolce biodrowe u dołu i ruchem wyprostym jedziemy maksymalnie do góry. Ok. Bardzo ładnie. Super, super. Dobrze. Mamy to.
Ok, rozciągnięcie grzbietu. Teraz pokażę Ci rozciągnięcie. Bardzo często mięsień biodrowo-lędźwiowy bywa przykurczony u pacjentów bólowych, powodując kompresję na dyski, blokowanie stawów kręgosłupa dolnego, lędźwiowego. Też jest fajne, dobrze ten mięsień rozciągnąć. Ok, no właśnie. Klęczysz sobie. Zaczniemy od strony lewej. Prawą nogę wystawiamy do przodu. Ważne, żeby nie rotować miednicy prawą w lewą stronę, tylko ładnie ją ustabilizować. Noga lewa maksymalnie do tyłu. Kontrolujemy lędźwie. Lędźwie kontrolujemy, pochylamy nogę prawą do przodu, lewa zostaje z tyłu. Powinieneś tutaj już mięsień prosty uda, te okolice czuć, jak się rozciąga. Koncentrujesz się na miednicy, żeby jej nie rotować. Swobodnie oddychasz. Jeżeli tutaj już czujesz opór, dalej nie pójdzie, to robimy delikatny, delikatny przeprost w odcinku lędźwiowym, piersiowym. Głowę, głowę kierujemy do tyłu. Głowę kierujemy do tyłu. Oddychamy swobodnie, trzymamy równowagę oczywiście. Jeżeli chcesz to wspomóc, prostujemy rękę lewą nad głowę. Swobodnie oddychasz. Swobodnie oddychasz. I wytrzymujemy w tej pozycji jeszcze dziesięć sekund. I wracamy do pozycji wyjściowej. To samo prosiłbym Cię z stroną prawą. Lewa noga do przodu. Prawa zostaje z tyłu. Miednicę poruszamy do przodu, do przodu, do przodu. Miednica prosto, niezrotowana, ani w lewo, ani w prawo, tylko przed siebie. Już czuć fajne rozciągnięcie mięśni prosty uda. Okolice uda z przodu. Ok, robimy delikatny, delikatny przeprost w piersiowym odcinku szyjnym i prawa ręka kciukiem w stronę sufitu do tyłu. Rozciągamy mięsień biodrowo-lędźwiowy. Prawa strona. Wytrzymując około minutki, swobodnie oddychasz. Wytrzymujemy, wytrzymujemy jeszcze pięć sekund.
I wracamy do pozycji wyjściowej. Ok, bardzo ładnie. Wiem, nie są to rzeczy łatwe, tylko właśnie regularne ćwiczenia w tym kierunku odciążą Twój kręgosłup, spowodują większą mobilność kręgosłupa, Twoje dyski zostaną lepiej odżywione. Dysk odżywia się za pomocą kompresji, dekompresji, kompresji, dekompresji, czyli obciążenia i odciążenia. Tylko tak możesz, możesz poprawić ogólny stan zdrowia Twojego kręgosłupa. Na pewno lepsze to niż jakakolwiek operacja. Zostaniesz zoperowany, nikt Ci nie da gwarancji, że ta operacja się uda, przebiegnie prawidłowo. Z doświadczenia mojego i tak jest wykonywanych operacji dużo, dużo, za dużo. Niestety nie chcę tu nikogo straszyć, ale często te operacje um, nie przynoszą zamierzonego skutku. Niekiedy dzieje się tak, że ten pacjent pooperacyjny ma więcej problemów, a tymi prostymi ćwiczeniami jak gdyby poprawiasz ogólny stan Twojego zdrowia kręgosłupa. Także w każdym razie, jeżeli masz problem, polecam, polecam, polecam. Ok, pójdźmy dalej. Zróbmy sobie takie klasyczne ćwiczenie z fizjoterapii, z, z, z gabinetu, napięcie mięśnia prostownika grzbietu z jednoczesną prorecepcją, czyli tym czuciem głębokim, trzymaniem równowagi. Lewa noga do góry, prawa ręka, kciuk pokazujemy do góry, nad uchem. Chwileczkę wytrzymujemy, trzymamy w tej pozycji, wracamy. I teraz lewa ręka, prawa noga. Trzymamy równowagę, utrzymujemy równowagę. Chwileczkę wytrzymujemy. Pokażę Ci to jeszcze raz z boku, żebyś mógł lepiej widzieć. Lewa noga, prawa ręka. Swobodnie oddychamy, trzymamy równowagę, wracamy. Lewa, prawa, kciuk do góry, możliwie blisko ucha, blisko głowy. Wytrzymujemy i wracamy. Prawa, lewa, chwilę trzymamy i wracamy. Zróbmy jeszcze pięć powtórzeń. Raz. Oddychamy swobodnie, trzymamy równowagę. Dwa. Trzy. Cztery.
Pięć. Ok, nie wiem jak u Was, ale chyba wyszły sprawy z treningu. Już zaczynam się delikatnie pocić, ale bardzo fajnie. Super, od razu czuć większe rozluźnienie kręgosłupa. Coś się dzieje. Super sprawa. Ok, to jeszcze klasycznie zróbmy sobie e, mobilizację piersiowego odcinka. Na jakimś filmiku już to pokazywałem, ale to jest naprawdę super sprawa. Mobilizacja kręgosłupa, otwieranie faset, koci grzbiet z głębokim wdechem, pępek do kręgosłupa przy wdechu i przy wydechu. Wydech ustami, fasety zamykamy. Otwieramy, otwieramy, otwieramy. Koci grzbiet, pępek do kręgosłupa, chwilę wytrzymujemy w tej pozycji i wracamy, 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 wracamy. Głęboki wydech i głęboki wdech. Pępek do kręgosłupa i głęboki wdech. Ok, jeszcze trzy razy powtórzmy. Wydech, wydech, wydech. Z głębokim wdechem. Dwa. Ok. Hop, bardzo fajnie. Super. Kolejne ćwiczenie. Zostajemy w tej pozycji i zróbmy delikatną rotację z piersiowego odcinka. Nogi dosyć szeroko i zobacz. Robisz głęboki wydech z, tej, z rotacją piersiowego odcinka. Troszkę do tyłu, żebyś lepiej widział. Kciuk do strony sufitu, w stronę sufitu, rotacja w prawą stronę. Wracamy. Ruch do góry, rotacyjny, prawo, lewo. Ok. Jeszcze dwa razy. Jeszcze robimy mięsień piersiowy większy, piersiowy mniejszy. Mobilizujemy rotacyjnie kręgi piersiowo-żebrowe i kręgi piersiowe.
Ok, elegancko. Zobaczmy, jak z czasem wyglądamy. siedemnaście minut. Ok, zrobimy jeszcze jedno ćwiczenie. Zrobimy ćwiczenie sobie rozciągające mięsień piersiowy. Tutaj coś po głowę, ja mam taki wałeczek. Leżysz sobie na boku. Prawa noga, górna noga zgięta dziewięćdziesiąt stopni, dolna wyprostowana. Ok. I tutaj w głębokim wydechem ruch rotacyjny. Trzymamy chwilę, wytrzymujemy w tej pozycji. Oddychamy swobodnie, noga zostaje. Ruch taki sto sześćdziesiąt stopni zgięcia w ramieniu. Przy wdechu zostajemy i wydechu. Maksymalnie, maksymalnie do dołu. Głęboki wdech i głęboki wydech, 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 wydech. Głęboki wdech i głęboki wydech, wydech, wydech. Ok. Mobilizacja w rotacji piersiowego odcinka. Zobacz, to samo w pozycji w tej pozycji. Dolna noga wyprostowana, górna zgięta, ręka u dołu i maksymalna o, rotacja. Przy wdechu trzymamy w tej pozycji, wydechu wydychamy, wydychamy, jedziemy maksymalnie w dół. Wdech trzymamy i robimy głęboki wydech, wydech, wydech. Powtórzmy jeszcze dwa razy. Głęboki wdech i wydech. Głęboki wdech i wydech. Ostatni raz głęboki wdech. Zostajemy, trzymamy. I wydech. Ok, super. O, super uczucie. Troszeczkę się poruszaliśmy, kręgosłup został zmobilizowany. Naprawdę czuję się super. Po jedenastu godzinach pracy w Praxis na koniec dnia zrobić coś dla własnego kręgosłupa. Super uczucie. Czuję się, że mógłbym przepracować kolejne jedenaście godzin. <laughs> Oczywiście to żart, ale naprawdę polecam, polecam osobom, które pracują mocno fizycznie, wyrównać napięcia mięśniowe, symetrycznie ponapinać mięśnie, ten kręgosłup usprawnić. Będę wdzięczny za komentarz, napisz, podobało Ci się, napisz, co zrobiłeś, możesz śmiało napisać, jeżeli masz jakieś problemy bólowe, jakiś konkretny problem, napisz w komentarzu. Chętnie się odezwę. Może będę mógł Ci pomóc. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Do jutra. Miłego wieczoru. Do widzenia.